Mati, siema, powiedz, co robimy, gdzie i gdzie jesteśmy.
Dzisiaj jesteśmy w Łodzi, w centrum Polski. Spotkaliśmy się z całą ekipą Super Rolnika i świętujemy i celebrujemy nasz pierwszy odcinek debiutancki.
Tak jest.
Oto moja żona
Jest oto słynny TikToker, pewnie go znacie, to jest żona, nie wiadomo tam kogo.
Moja, moja!
I jest majstrowy. I idziemy do restauracji, gdzie jest reszta ekipy.
Idziemy się pobawić.
Ogień z rury.
Się dotrzeć, o.
Idziesz się dotrzeć?
Idziemy się dotrzeć.
Daj spokój, w domu płakał.
Tak jest,
Idziemy. I jesteśmy już, idzie tam cała ekipa i jest Traktor Fighters! Elegancy chłopacy, patrzcie co oni, kurwa.
Chodź, 22, chłopaki. Nawet nie chłopaki.
Jaka 22, kurwa? 20 minut do premiery.
<laughs> Jaka
20 minut!
Nie, to już wszyscy będą
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, bo na pewno będzie niesamowicie dużo emocji. Ja już sam nie mogę wytrzymać, już mi się ręce trzęsą. Chodź.
Tak, widać, ale to nie od stresu, tylko od alkoholu powiedz, a nie. Dobra.
Alkoholu tu nikt nie pije.
Zapraszamy was na premierę i widzimy się o 22. Elo! O, zobaczcie, jaką mamy tutaj salę elegancką. I będziemy oglądać. Co tam prezes powiesz? Wszystko ok? No to super. O, ogień! Czekaj, bo gdzie jest ten majster? Słuchajcie, gdzie on jest? O Jezu, przyszedł! Pokaż, co ty tam masz. Jezus Maria. Przecież toż to... Skąd ja to wziął? Jak ja to dostał dzisiaj, robiłem tego weselne. To jest bimber, ogólnie wam powiem. To wódka czysta. Ale tu mamy bimber. Ja jeszcze nie wiem, co to jest. Ale się dowiem.
Nasze brzuszki się przydało.
Masz tą kolę, majster.
Ten. Na kołnierzach markę zakryli, a na ciągnikach?
Tak, zakrywają.
Młode byki! Brawo, panowie! I ostatni. Agrobracia.
Jakby ktoś nie wiedział, jakie to traktory.
Tutaj ich doświadczenie dało znać o sobie. Mamy to.
Ostatni są pierwszymi. Jest takie przysłowie i myślę, że tak to będzie w tym przypadku.
Zdrówko,
Damy się tak łatwo i no nie sprzedamy łatwo skóry.
Z boku jest napis John Deere. Dorota.
Klimatyzacja, masaż w hotelu. Co ksiądz by potrzebował?
I ostatni, a ostatni będą pierwszy.
I byli.
No właśnie. Jeździłem już ciągnikiem.
Napięty ma tak kombinezon.
Mam sprzęt. Sprzęty zamieniony, ale bez młotka.
Nie robota.
Nie umie się obsługiwać młotkiem.
Przyjechał.
Ja już do kościoła nie chodzę.
Jest, będzie dycha po dyszce, gdzieś tam jeszcze zawędruje, będzie ogień. Skręcam w prawo, skręcam w prawo. Aj, nie, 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 nie. Jest 8? Jest 8. I do dwójki. Aj, tak, dmuchnąć.
I minie, kurwa, minie i stanie.
Centymetra, centymetra.
Pierdolę, kurwa!
Strzelił jakąś ósemkę, to bym mu... Dychę i ósemkę? Tak. Powiem ci, że wysokie progi. Ja bym tak chciał.
A tobie pójdzie bokiem, nie? Majstrowi?
Nie, majstrowi pójdzie też dobrze. Pagon szedł.
No chłopie, wyciągnąłem ile się dało.
Bo nie twój to. Gdzie?
Minął dychę, aha, no.
Ale pech, ja pierdolę.
I co powiecie, super rolnicy? Mówisz? Cała ekipa jest, tu nawet gość specjalny.
Dobrze jest, Radziu, kurwa, odpadniesz czy nie?
A chyba nie wiem, a może i tak.
A zobaczymy.
A ja ci powiem później. A jak? Mati, a co, a jak ci powiesz, jak wrażenia po pierwszym odcinku?
Ja ci powiem, że emocje są niesamowite i sam nie wiem, co się teraz wydarzy. Muszę czekać do drugiego odcinka.
Ja też, za tydzień, ale...
Ale ja jestem bezpieczny. A ty to ja nie wiem, Radziu, ty to taki jesteś, wiesz.
Słuchaj, ja
nie wiadomo, co tu będzie się działo.
Możemy odpaść, no jak odpadniemy, to ej, czekaj!
Ale powiem wam, to się okaże. To się wszystko okaże.
Mati, a ty co powiesz? Jak wrażenia po pierwszym odcinku?
Ja generalnie czuję ogromny, ogromny niedosyt.
Strasznie.
Z tego, że nie wiemy, kto odpadł. Ja brałem tam udział i sam nie wiem, kto odpadł.
Ja też nie wiem, powiem ci, Ja też, ale nie, no gdzie tak od razu?
Raz, ja myślę, że ty odpadłeś. Ale mi się wydaje, że ty odpadłeś, ale majster został.
Aha, no to chyba, że tak, ale jaja majstrowy.
No, wiesz, najgorsze ogniwo trzeba jakoś wykluczyć z ekipy, nie?
No, Słuchaj, nieraz tak bywa.
no, Kurwa.
Nieraz tak bywa.
Co ty, chłopie?
Słuchaj.
Zawsze z tobą.
Najlepsi czasem muszą być ostatni.
No jak najbardziej.
Jasne, że tak.
Oczywiście, że tak. Także no nie ma wstydu, nie?
Nie! Wstyd to byłoby...
Ja myślę, że on wypije sobie setkę mięty i zapomni.
A jak?
Ja też jestem tego zdania. Powiem ci, 200% daję na to.
Ale było zarąbiście, co?
Czekajcie. Co tam powiesz? Jak wrażenia po pierwszym odcinku?
Jest zajebiście.
Fajnie?
Fajnie, super.
Mi się...
No jak widać pierwszy odcinek w super towarzystwie, to musi być zajebiście.
Pewnie, że tak. Kurwa.
Tak naprawdę połowę to, co się działo tam, no kurwa połowę wykroili. Najlepszych akcji, no ja pierdolę.
Nie, to nie ma co gadać, tam musieli wykroić, tak?
To już nie ode mnie zależy, ale moim zdaniem...
Słuchaj, chodź się napijemy z tego.
Chodź się napijemy z tego powodu. A jak? O! Nastała światłość, nie wiem czemu od początku jej nie było.
Powinni dodać.
Wojtek, a ty co, łowca skórek się wypowiesz?
Dupy już do mnie piszą.
Już? Tak szybko?
No, już się dowiedziały.
Jasny gwint, zobacz tylko. No to fajno, powiem ci, jest elegancko. Idę dalej. Szwagier, a ty co sądzisz o pierwszym odcinku? Oj, ukusnę se. Szwagier, co ty sądzisz o pierwszym odcinku?
Dobry odcinek, bo wygraliśmy.
Dobry? <laughs> No bo ty tacy jesteście! Ale spoko, młode byki daleko od was nie będą, zawsze gdzieś na plecach.
Gdzieś będą.
A jak? Idziemy dalej. Kto tu jeszcze jest? Jest i szwagier. Co ty sądzisz, szwagrze, o pierwszym odcinku? Jak ci się podobał?
Chujowo.
Chujowo?
Ale stabilnie za to.
Ale bojowo! A jak? Nie, szwagier, mi się wydaje, że my musimy pójść, uzupełnić płyny, bo coś tutaj ewidentnie...
Bo już majaczysz.
Nie gra, coś nie gra, coś nie gra.
Bo już majaczysz.
Słuchaj, o, jest też Łukasz.
O, jest Łukasz.
A ty co? Jeszcze z tobą nie rozmawiałem. Co sądzisz o pierwszym odcinku? Tractor Fighters.
Siema, siema. Ja sądzę, że... <laughs> Haha, nie powiem wam,
Że chuj!
Że młode byki zjebały.
skurwysyny, nie wiadomo kto wygrał. <laughs>
A jak? A młode byki to zjebały w każdym odcinku.
Dobra, powiem wam tak.
A kto to powiedział? Na pewno nie ja.
Ej, nie młode byki, tylko młode tłoki.
Powiem wam tak, Radziu nie wie, gdzie jest czerwona kreska i kurwa nie widzi, gdzie mleko się kończy.
A tam pierdoli, że żaba ma sierść, przecież ma włosy.
Za dużo paluszkiem grzebałeś.
A, szwagier, wiesz co? Wiesz co? Ja paluszkiem będę grzebał zaraz, czy wódka jest, czy jej nie ma.
Pewnie, że leje.
Lejesz czy nie lejesz? Idzie, będziemy pić.
No leje, polewaj!
To prosta sprawa. Super rolnicy, a tu nie pić nie wypada.
Nasz mini barek, nie?
To twoje? Tak,
Mati, jeszcze ty się nie wypowiadałeś, co sądzisz.
Ja się wypowiadałem, bo ja po prostu sądzę to, że nie spodziewaliśmy się takiej emocji, bo my widzieliśmy, my tam byliśmy, my doświadczyliśmy tych emocji, ale nie wiedzieliśmy, jak to się zmontuje.
Agatka Fiono.
Po prostu jesteśmy zaskoczeni tą taką fantastyczną po prostu tutaj relacją z tego, co tam się działo.
Nie? Tak, Tak, i to samo.
Dobra, wyłączamy telefony, bo jest ogień po prostu. A kto wygrał?
Tak.
A kto wygrał? A jak wygrał?
A co, a jak? A co się stało? A, taki chuj jak słonia nos!
Ja dzisiaj jestem abstynentem.
O.
Piszą mi jeszcze tak. Mati, powiedz mi, kto odpadł w tym odcinku, bo obcięło mi internet i nie zobaczyłem.
<laughs> To, ej, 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 to odpowiemy wszyscy. Chuja się dowiecie.
W drugim odcinku się zobaczymy i zobaczycie, co się działo dalej.
Ja myślę, że w pierwszym odcinku powinni odpaść wszyscy.
A Mi się zdaje, że w pierwszym odcinku odpadliście wy, bo kurwa chujowo, że się no zero. Nie, nie, czekaj, czekaj. Kto strzelił dychę? Nie.
Szczepan nic nie strzelił.
Szczepan za ty? 8.
Ja zostałem, Szczepan odpadł.
A, aha,
I ty odpadłeś, więc ja zostałem z majstrem.
aha, czyli wy złożyliście drużynę.
I teraz już nie jest Tractor Fighters
Tylko Claas Foresight Tractors Fighters, kurwa ja pierdolę. A jedź tam wy do domu wszyscy. Nara. Pierw to nie TTV, tylko stary, wypowiedz się, jak tam po pierwszym odcinku ci się podoba wszystko.
Jestem zadowolony, bo weszła dyszka.
Weszła dyszka i ty tylko dlatego jesteś zadowolony? Ale przecież ty odpadasz w tym odcinku.
No to trudno, ale poznałem ciebie, Radziu.
A jak? Nie no, nie bierzcie do siebie, kto odpada, kto nie odpada, bo nie możemy tego mówić.
Dalej.
My wszyscy żartujemy, bo tu już odpadł każdy w moim filmie.
Tak naprawdę to każdy z tej drużyny wygrał.
O.
Nie ma przegranych.
Ta jest.
Dziękuję, dobranoc.
Ej, poziomie! Kiedy się zaczyna?
Pionie!
Dobra, w pionie, w poziomie, później
Dobra, jedź to mam.
Jeden chuj!
Czekaj, czekaj, bo jeden chuj weszło na początek.
Ale nagrywamy zdjęcie.
Czekaj sekundę.
Ale co mówimy?
Momento.
Siema, jesteście chłopaki, jesteśmy po pierwszej emisji.
Poczekaj, poczekaj, bo ja mam ważne info. Dla TTV niestety, ale...
Czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Niestety, ale ta transmisja
Ale wyszła gwiazda, nie?
Niestety, ale ta transmisja jest
Uwaga, wchodzi Radosław.
Dzień dobry, chciałbym zaznaczyć tu pierwszy, że nim będą pozdrowienia i inne takie rzeczy, to macie fakturę na ponad 5 koła do zapłacenia.
Daj raz! Czekaj, czekaj, gdyby nigdy nic. Super był program, ale super był.
Radziu, Radziu, ale ty lubisz te ośmiorniczki tak faktycznie.
Ej, słuchaj, Radziu, ja lubię homara sos imbirowy.
O, nie było!
To nawet nie mieli
Od nowa, od nowa.
Michał, odpalę to, żeby to miało ręce.
Dobra, a teraz poważnie.
Miało ręce i nogi.
Nie miało,
Nie, okej.
To miało same nogi.
Ale to i tak im wyszli.
Słuchajcie, od nowa.
Jak Mania?
Musieliście lekko ścisnąć jeszcze.
Jak on?
Tak, dochodzimy.
Ja
Zacznijmy to jakoś, żeby... Wiecie, Ej, to pójdzie, to pójdzie telewizji.
Ja zaczynam! Ja zaczynam jako kobieta.
Super rolnicy.
Dobra, uwaga!
Uwaga!
3, 2,
1, ogień!
Jesteśmy po pierwszym programie Super Rolnicy i chcieliśmy wam powiedzieć, że nasze wrażenia są...
Chujowo nas nagraliście.
To jest jedyna ekipa, która się spotkała.
Jeszcze raz. Michał, jeszcze raz.
Sorry, że jesteśmy szczerzy.
Ej, to pójdzie w telewizji, naprawdę.
Nie, nie, to pójdzie na TikToka AgroTuru.
Ale dobra, ale teraz takie ładne...
Ej, ej, ale takie ładne, takie bez alkoholu.
Bądźmy poważni, nikt tu nie pił, nikt nie palił.
Kuba, prawdy nie mówimy.
Wszystko jest jak trzeba.
Dobra, Michał.
Chłopaki, ładne do telewizji.
Dobra,
Jedno, proszę was,
Tym razem jesteśmy...
3, 4.
Dobra, okej.
Jest agrobrat. Czemu nie pijesz, powiedz?
Problemy z wątrobą niestety.
<laughs> Kurwa, dożynki były za mocne. Dawaj, nawijaj szybko, bo mam mało pamięci.
Jest taki żęgiel, tu jest plan na super rolnicy. Teraz tak, Radziu, ty jesteś tu, startujesz, słuchaj, to jest plan na sobotę, idziesz jako pierwszy, bo jesteś na...
Z czego szwagier? Czemu ty jesteś? Jak ty szwagier prezes chyba, nie? No widzę właśnie.
Dary przynosi prawdziwy prezes.
Stoi, pita stoi,
Kurwa, trzy kieliszki stoją. Jak za komuny młody, nie?
A jak? <laughs> Patrzcie, jak my tu mamy fajnie. Wszyscy są elegancko. Pozdrawianka! Piłka staw się nie kończy, nie bądź tak szybki jak list gończy. Mówcie, co tam jest 5 z odcinkiem.
Było rewelacyjnie, początek z mlekiem średnio, nie poszłem do krowy, natomiast dyszka weszła, jestem zadowolony.
I super, a ty Łuki?
Jak było rewelacyjnie, kurwa. Patrzę na Radzia, a Radziu, kurwa, patrzy na tą szklankę. I pojebały mu się, kurwa, te jebane kreski czerwone. Co się odjebał?
Michał, mieliście ten przywilej, że
Majster, kurwa.
Nie! Jełop! Jełop! Daj mleko! Jełop! Daj mleko, bo zabrakło.
Kurwa, chłopie, rozjebać cię?
Jesteśmy już dzień po po całej akcji. Jak Paweł?
Bardzo dobrze.
Jest kac czy nie ma kaca?
Nie no, nie ma kacu, przecież jesteśmy odpowiedzialni ludzie, nie?
<laughs> Tak, pewnie, że tak. Ja też.
Pobawiliśmy się dobrze. Jak widać, wszyscy świeży.
Tak, jasne, że tak. Jestem tego samego zdania. Tam idzie majster i szwagier. No i idziemy se pozwiedzać.
Jesteśmy w tej chwili w Łodzi.
Ale jak gwiazda, a tutaj mamy największą gwiazdę <laughs> wczorajszego wieczoru.
Było super, bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy, że byliśmy wszyscy razem. Super było.
Elegancko. No i idziemy, będziemy chyba coś jeszcze jeść dzisiaj, nie?
Tak, musimy coś zjeść.
O, jąk.